Wolno Łukasz, kurwa! Co wolno, co wolno, no chyba się na tym znam, nie? Wolno kurwa, jebana Maniu! Henik, możesz na mnie nie krzyczeć? Ja to jak ćwiczę, to chociaż się spociłem. A ty pokaż, zrzałeś się chociaż trochę? No kurwa patrz, a będzie to mokre. <gry> nie no, nie ma się co dziwić, jak żeś się tak pobierała siłownie siłownię na cebulkę, kto to tak cię wybrał? Grażynka twoja? Chodź. Lepiej pokażę ci fajne ćwiczenie. Chodź. O mój Boże. Chodząc kurwa! Na... na kolanach. Nie no, Heniek. Jak na kolanach, jak na kolanach. To jest takie ćwiczenie. To nie jest wycieczka do Częstochowy. Nie no, ręce opadają. Ty <grym> pan, <z> w futbalu lepsze ciały. Hej, Jakie balony, jakie balony, Zobacz, to są kantelki, nie balony. Chodź, lepiej się napijemy jakiegoś szecia do dziewczyn, no, do recepcji popatrzymy, jak na mini trenują na dziewczyny, popatrzymy, chodź, Heniu, chodź. się miło No tak, browara, browara, a potem wyłaziś z siebie, tu piwsko. Jak tak będziesz chlał, to zobaczysz, jak skończysz, chodź, chodź. Ty, Heniu, widziałeś Jaćkę? Jak fajnie przysiadnie roba, robi, zobacz. Zobacz jak fajnie przysiady robię. Fajna dupeczka, co? Zobacz, Heniu. Kurwa, jebana nazwa. Weźmy się, człowieku, uspokój. Nie, ja widzę, że cię nigdzie nie mogę zabierać. Człowieku, zwijamy się stąd. Jedziemy do domu, chodź zabiorę cię do domu, bo cię, widzę, że już cię kliknęło do Ej, po wysiądę. Co wysiadasz? Wolno, kurwa. <grywa> idź już, idź. Grażynka ci w chałupie da.